You're working late tonight.
The passive type probably plays Nintendo.
You're working late tonight.
I can't. I got therapy.
The aggressive type probably plays Sega.
You're working late tonight.
Could we try that with a knock?
And the other type definitely plays 3DO, the most advanced home gaming system in the universe.
3DO from Panasonic, Goldstar, and Creative Labs. Now $3.99 plus free games.
Cześć wszystkim, Maciej, kanał Retro Strefa. Słuchajcie, dzisiaj film na temat 3DO konsoli, dokładnie Goldstar, jaką zakupiłem na giełdzie w Birmingham Retro Video Game Market. Słuchajcie, co ja mogę Wam powiedzieć na ten temat. 3DO dla mnie to tak naprawdę jedna wielka nowość, ponieważ ja nie miałem żadnej styczności, prawda, z tą właśnie konsolą. Słyszałem o niej, prawda, widziałem tą konsolę, ale nigdy sam fizycznie, prawda, sam dla siebie ja tego nie posiadałem, prawda, nie interesowało mnie, prawda, wcześniej. Ale ja na przykład bardzo lubię oglądać takie filmy na temat historii danych konsol na YouTubie czy na jakimś innym portalu i mnie ta konsola zainteresowała. Tym bardziej, że trochę pooglądałem filmów od Press Fire to Continue, od Mareckiego i od Hondy. Trochę się naoglądałem tych ich filmów i tak trochę się, wiecie, no może się trochę podpaliłem, jeśli chodzi o tą konsolę, ale też chciałem mieć taki właśnie sprzęt i uzbierać jakieś gry, ale oczywiście nie wszystkie, całą bibliotekę, bo nie mam takiego portfela, tylko po prostu te gry, które mnie interesują, kilka tych gier i to wszystko. Co mnie najbardziej interesuje też z tą konsolą, to wymiana kondensatorów, prawda, zrobić recapa tej konsoli i oczywiście wtedy, czy będę jej używał dużo, czy nie, wiem, mam, prawda, spokój, że te rzeczy zostały zrobione w tym sprzęcie, tak? Ogólnie tutaj w Anglii to jest taka strona, firma Retro Passion i właśnie z tą firmą robiłem poprzednio recap, wymiana kondensatorów w Amidze CD32 i byłem bardzo zadowolony i jestem, prawda, z ich jakby usługi. To samo będę chciał zrobić z tym właśnie sprzętem, tak? Okej, co ja mogę powiedzieć? Po prostu na tym filmie będę mówił to, co czuję, jeśli chodzi o ten sprzęt. No i słuchajcie, jeśli chodzi o tą konsolę 3DO, no to z tego, co ja kojarzę i z tego, co ja widziałem, te informacje, są trzy modele tych konsol.
Czyli mówimy tutaj o FZ1, który w zasadzie najbardziej mi się podoba, jeśli chodzi o konsolę 3DO. I powiem Wam, że gdyby ta konsola była właśnie na tym markecie, to nie zastanawiałbym się bardzo długo, chwyciłbym ją na pewno i byłbym bardzo zadowolony. FZ10 i właśnie ten Goldstar, który właśnie ja posiadam, tak? FZ1 to z tego, co ja pamiętam, to on tam też była wysuwana tacka, przyciski właśnie po bokach, wysuwana tacka była, a FZ10 był to od góry ładowana płyta, tak jak to mamy właśnie w Amidze CD32. Tak samo to właśnie wyglądało, tak? No i oczywiście, ten właśnie tak powiedziałem, ten Goldstar, który wygląda jak magnetowid z wysuwaną tacką, ale mi to nie przeszkadza. Mam też magnetowid, więc fajnie będzie się, prawda, komponował z tym właśnie sprzętem, tak? Słuchajcie, gry na konsolę 3DO podobno wychodziły w różnych, prawda, wariantach pudełkowych. Mówimy tutaj właśnie o takich, wiecie, wysokich pudełkach i w środku były case'y z płytami i tam może jakaś instrukcja. I też oczywiście można było kupić w zwykłych takich, wiecie, zwykłych, prawda, pudełkach, takich właśnie, tak? W takich opakowaniach można było też kupić tą grę. I właśnie jeśli chodzi o te wysokie pudełka, no to słuchajcie, one podobno były jeszcze większe, wyższe niż Sega Saturn. I zaraz sobie to sprawdzimy, bo oczywiście ja oglądałem taki film, jak gościu to sprawdzał i pokażę Wam, w jaki właśnie sposób. I zaraz sobie zobaczymy, jaka jest różnica między właśnie takim Sega Saturn, a właśnie 3DO, tak? Więc dla przykładu ja sobie tu przygotowałem wcześniej grę na Sega Saturn. I oczywiście dwie tak samo tutaj gry. Tak sobie właśnie układamy grę i bierzemy kolejną, prawda? I teraz patrzcie. Podobno opakowania od 3DO były do samego tutaj końca, nie? Były tak wysokie to opakowanie, tak duże, że naprawdę się wyróżniały sprzedażowo. No i z tego, co słyszałem, z tego, co czytałem, bardzo ciężko było, jak ktoś był zainteresowany chwyceniem takiej właśnie gry ze sklepu, bez płacenia, to było bardzo ciężko to dostać, tak? Naprawdę musieli się wtedy postarać, żeby takie coś zabrać ze sobą. Jeśli chodzi o jakby zabezpieczenia antypirackie, jeśli chodzi o 3DO, no to konsole tej właśnie firmy nie miały właśnie zabezpieczeń antypirackich, nie było nic takiego, tak? Czyli po prostu mamy możliwość sobie wypalenia na płycie dany tytuł, wrzucamy sobie do konsoli i wtedy śmiało możemy w to grać. Jest jeden wyjątek, właśnie ten wyjątek ja trafiłem, że podobno ta konsola potrafi wybrzydzać właśnie z wypalanymi płytami, tak, jeśli sobie taką kopię zapasową danej gry posiadamy i wrzucimy sobie w ten sprzęt, może, ale nie musi wybrzydzać z czytaniem takiej płyty, tak? Ale pozostałe konsole jak FZ1, FZ10 to śmiało nie ma z tym problemu, czytają takie właśnie nośniki. Dobra, w takim razie pokażę Wam z bliska konkretnie ten sprzęt, gdzie się co znajduje i oczywiście odpalimy sobie szybko tytuł Wolfenstein 3D, czyli to jest jakby jedyna moja gra na tą chwilę w kolekcji, na tą właśnie konsolę. Lecimy. Słuchajcie, tak się prezentuje konsola 3DO Goldstar, czyli stara nazwa od firmy LG. Jak sami widzicie, konsola potrzebuje trochę, wiecie, wyczyszczenia, szczególnie, prawda, ta tutaj przestrzeń. Mamy tutaj power, informacja, że konsola jest gotowa. Tutaj mamy open, tak, czyli jeżeli wciśniemy, to nasza tacka, prawda, się tutaj wysunie. Jeżeli mamy podłączone, prawda, tą płytkę ODE, żeby móc, prawda, grać z pendrive'a w dane tytuły, to wtedy wystarczy przytrzymać ten przycisk i przełączy nam do listy gier, którą mamy, prawda, załadowane. Ok, lećmy w takim razie dalej. Z boku wygląda tak właśnie ta konsola. Tutaj mamy oczywiście możliwość jakby poszerzenia możliwości danego sprzętu. Po zdjęciu tej pokrywy ukazuje nam się taki widok, czyli możliwość, prawda, rozszerzenia tej konsoli o dodatkowe funkcje. Słuchajcie, tak konsola się prezentuje z tyłu. Jest to wersja palowska, dlatego w wersji palowskiej nie było tutaj S-Video. Mamy tutaj oczywiście same cinche, RF i jakiś tutaj, prawda, dodatek tak samo, z którego możemy oczywiście skorzystać. Kabel zasilający jest już, prawda, wbudowany w sprzęt. Z boku tutaj nic nie mamy, same, prawda, kratki wentylacyjne. Jesteśmy z powrotem teraz z przodu konsoli. Teraz Wam pokażę kontroler do tego sprzętu. Pokażę Wam tą funkcję jakby podłączenia drugiego gracza. Spójrzcie, mamy kontroler Goldstara od 3DO. Jak sami widzicie, zwykły taki kontroler, tak? Ale ma fajną funkcję, której naprawdę byłem w pozytywnym szoku.
Mamy tu możliwość podłączenia sobie przez jacka słuchawek i tak samo podgłoszenia sobie danej gry lub ściszenia w słuchawkach, prawda? Fajna opcja, oczywiście spotykana, prawda, no, bardzo w nowszych kontrolerach, tak, ale tutaj w takich starszych to naprawdę pierwszy raz takie coś widzę, tak? Przejdźmy, prawda, dalej. Zobaczcie, tu mamy tą funkcję podłączenia drugiego gracza, tak? Najpierw sobie łączymy ten kontroler w tym porcie, tak? I jeśli drugi gracz chciałby z nami zagrać, podłączamy go do tego kontrolera. I jeśli gra obsługuje więcej niż tylko dwóch graczy, mamy też tą możliwość podłączenia więcej osób właśnie przez taką funkcję. Pokażę Wam teraz grę Wolfenstein 3D. Zobaczycie wraz ze mną, jak ta gra wygląda w wersji na 3DO Goldstar. Jak sami widzicie, już jest wszystko przygotowane. Tak na szybko w zasadzie, tak? Podłączyłem konsolę i telewizor Sony. Bardzo lubię tego CRT-ka, on jest właśnie do takich właśnie testów na szybko, żeby za dużo nie nosić. Pach, jest bardzo dobry obraz. Zaraz sobie zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Odpalmy sobie najpierw konsolę. Power, pach jest. Mamy, prawda, 3DO. Oczywiście zgasimy sobie światło, jak będziemy ogrywać sobie kawałek gry. Też myślałem na samym początku, że powinien być tutaj dźwięk, ale tego dźwięku nie usłyszycie. Dopiero jak włożymy sobie grę do czytnika, tak? Tu jak sobie wciśniemy X, no to oczywiście nam przejdzie do menadżera pamięci, tak, dysku. Zobaczcie sobie, tak to właśnie wygląda. Mała tutaj prezentacja. Wkładamy teraz tą grę do czytnika i lecimy z tematem. Mieli płytę. Jest, poszło.
ID Software. Jest i Blazkowicz, Wolfenstein 3D. Ładowanie. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest prezentacja. Tej prezentacji jeszcze nie oglądałem.
No i to na tyle, moi drodzy. Wolfenstein 3D. Słuchajcie, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że film się podobał. Tak jak mówiłem, ja nie jestem jakimś tam wielkim znawcą, czy wcale nie jestem znawcą 3DO, ale prezentacja konsoli Goldstar 3DO plus prezentacja gry Wolfenstein. Mam nadzieję, że się podobało. Dzięki za oglądanie i do następnego filmu. Trzymajcie się, cześć.